Smolno to niewielka miejscowość na północnych Kaszubach, oddalona zaledwie kilka kilometrów od Pucka. Spokój i cisza sprawiły, że powstała tutaj jedna z najbardziej atrakcyjnych kwater agroturystycznych w rejonie nadbałtyckim. Jej właścicielami są państwo Ptachowie. Na początku XX wieku dziadek pana Antoniego pobudował tutaj młyn, który działa do dzisiaj. Młyn, staw rybny i konie to otoczenie tej pięknej kwatery agroturystycznej, która składa się z czterech dobrze wyposażonych apartamentów z aneksami kuchennymi. Gospodyni słynie w okolicy ze wspaniałej kuchni i jeszcze lepszych wypieków, oczywiście z własnej mąki. Jeżeli chcesz naprawdę odpocząć, to odwiedź nas. Działamy przez cały rok. Nasz adres: Dolina Starego Młyna, Smolno, ulica Młyńska 12, telefon 515 279 935, adres internetowy www.agrodolina.eu.
Serdecznie zapraszam.